Dziękuję pani uprzejmie.
Proszę bardzo. Bardzo chętnie. Jedyną osobą, która właśnie była na początku sceptyczna, to była moja babcia, ale nie dlatego, że ona nie chciała mi opowiadać tej historii, tylko dlatego, że ona miała takie poczucie, że nagle ja jej odbieram taką jej działkę, że ona właściwie całe życie yy, no, zabiegała o to, żeby ta twórczość Iwaszkiewicza była publikowana. Yy, ona całe życie no, była tą osobą, która właśnie tak jakby strzeże tej spuścizny, tak? A z drugiej strony, no to też tam, nie wiem, opowiadała, udzielała wywiadów, mówiła i nagle tutaj do mnie wydawnictwo literackie się zwraca, a nie do niej. I ona była taka na początku, ja miałam takie poczucie, że ona się tak czuje, no ktoś mi tutaj próbuje po prostu odebrać to, co jest moim życiowym, życiowym zadaniem. I natomiast on później jak rozmawiała ze mną, to rozmawiała bardzo szczerze i bardzo, zresztą to widać w książce z tego, co ona mi powiedziała, i bardzo tak otwarcie. Później ja się trochę, pamiętam, że się jednak bałam jej dać do przeczytania. Znaczy wiedziałam, że oczywiście muszę jej dać do przeczytania, zanim to wyślę do wydawnictwa, taką pierwszą wersję. I to dałam do przeczytania, bo to też jest trudne, bo ja, to jest książka nie jest o mnie, tylko o mojej rodzinie. Ja nie piszę o sobie, nic osobistego właściwie, a bardzo dużo piszę na przykład o niej, o jej życiu, a no ona też, no i są takie rzeczy, które są dosyć wstydliwe, no cały jej stosunek do jej własnych dzieci, cała ta sprawa z małżeństwem, yy, relacji z rodzicami, no to są wszystko takie rzeczy jednak dosyć intymne.
I na, z drugiej strony miałam poczucie, że jak tego nie napiszę, no to bez sensu jest pisać książkę, w której bym przedstawiła taki lukrowany obraz y, szczęśliwej rodziny, która po prostu wszyscy wszystko wspaniale tam się odbywało. Więc, więc oczywiście to opisałam. I to było tak, że jej dałam ten nasz tam wydruk mm, z komputera i ona po dwudziestu czterech godzinach do mnie zadzwoniła i powiedziała, no muszę ci powiedzieć, bardzo mi się ta książka podobała. Więc ja już tak odetchnęłam z ulgą przez ten telefon. Ona tam miała jakieś dro- różne drobne zastrzeżenia i tak dalej, ale to, to nigdy nie dotyczyło takich merytorycznych spraw związanych z całą konstrukcją książki, związanych w ogóle ze wszystkimi nieprzyjemnymi w sumie dla niej rzeczami, które, które opisuję. Zresztą w pewnym sensie to mogłam się tego spodziewać, no bo ona i jej siostra, czyli Teresa, podjęły przecież tę decyzję o publikacji dzienników Iwaszkiewicza, też w całości, bez, bez żadnej cenzury, bez żadnych skrótów. No, a w tych dziennikach tak naprawdę są rzeczy znacznie bardziej intymne i znacznie takie bardziej można by uznać za, za wstydliwe niż, niż to, co ja piszę. Chociaż to, co ja piszę, jest takie, no też dotyczy właśnie szerszego kręgu rodzinnego, a nie, a nie samego Iwaszkiewicza. Więc nie, zupełnie, zupełnie nie miałam, znaczy ja miałam jed, jedna moja ciotka, yy, córka Teresy. Powiedziała, że ona sobie nie życzy w tej książce występować, więc ja tam właściwie ona mało w niej w ogóle występuje, tak czy siak. Tam oczywiście jej nazwisko się pojawia i ona tam się przewija, ale no ale że ona nie chce, bo w ogóle jakoś ona też ma dosyć taki stosunek dziwny do, do całej tej historii rodzinnej i jej stosunki z matką też były bardzo skomplikowane, więc, więc ja już też nie chciałam w to wchodzić, ponieważ jakby to na, z mojego punktu widzenia było mało istotne, więc jakby okej, nie ma sprawy. Natomiast po, poza tym to rzeczywiście wszyscy byli szalenie tacy y, pomocni, szalenie, y, szalenie to, no jak mówię, miło przebiegało ta, to, to zbieranie materiału.
That word is bread. So take one minute.